W ciągu ostatniej doby na drogach powiatu ostrołęckiego odnotowano siedem zdarzeń drogowych. Do pierwszego wypadku doszło wczoraj na ulicy Obozowej około godziny ósmej. Kierujący Mercedesem na przejściu dla pieszych potrącił mieszkańca Dylewa, który na skutek obrażeń został przewieziony do szpitala. Jak ustalono, pieszy miał ponad półtorej promila alkoholu w organizmie. Drugie zdarzenie odnotowano około godziny jedenastej trzydzieści, tym razem na jednej z posesji przy ulicy Warszawskiej w Ostrołęce. Kierujący Oplem Omegą podczas cofania pojazdem najechał, najechał na czternastomiesięcznego chłopca, który doznał bardzo poważnych obrażeń. Został on przewieziony do szpitala, a następnie przetransportowany śmigłowcem do Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Niestety mimo wysiłku lekarzy chłopca nie udało się uratować. Ostatnie zdarzenie, ostatni wypadek miał miejsce około godziny dwudziestej pierwszej w Glebie, gmina Kadzidło. Tym razem kierujący Oplem Astrą najechał na jedenastoletniego chłopca jadącego łyżworolkami. dwudziestojednoletni kierujący był trzeźwy, jednak jak ustalono, posiadał on zakaz prowadzenia pojazdów obowiązujący do sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Mężczyzna został zatrzymany w areszcie policyjnym. W każdym z tych trzech zdarzeń prowadzone są czynności mające na celu ustalenie wszystkich okoliczności tych wypadków. Jeżeli chodzi o wczorajszą ulewę, która przeszła na terenie miasta, należy podkreślić, że do naszej komendy przyszło kilkudziesięciu mieszkańców naszego miasta. Przeniesiono ponad kilkadziesiąt tablic rejestracyjnych, które zostały zgubione w trakcie ulewy. Zostały one odnalezione głównie w, na, w miejscach, gdzie tworzyły się kałuże. Jeżeli chodzi o odbiór, można je odebrać w każdej chwili u dyżurnego komendy po okazaniu dowodu rejestracyjnego pojazdu.